Tak, dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, nazywam się Grzegorz Kuca i tak jak zechciał mnie Pan Michał tutaj przedstawić, jestem pracownikiem naukowym na Wydziale Prawa Administracji UJ i mam dzisiaj przyjemność z Państwem poprowadzić zajęcia dotyczące trzech zagadnień. Pierwsze zagadnienie będzie dotyczyło zmian, które pojawiły się w związku z wyborami prezydenckimi wstępnie planowanymi na 10 maja 2020 roku. Obecnie tymi, które mają się odbyć w czerwcu, 28 czerwca 2020 roku. Powiemy sobie też przede wszystkim o zagadnieniach dotyczących obserwacji wyboru, czyli roli obserwatora społecznego, jego uprawnieniach, obowiązkach, a także sposobie funkcjonowania. I w ostatniej części zwrócimy uwagę na instytucję protestów wyborczych i powiemy sobie na temat tego, jakie znaczenie mają te protesty, jaką one skalę też mogą przybrać po wyborach, które się niebawem odbędą. Ja oczywiście chciałbym tutaj posłużyć się prezentacją, jeśli można prosić o umożliwienie screenowania tutaj mojej prezentacji z PowerPointa. Bardzo proszę tutaj pana, jeśli można mi tutaj dać uprawnienia. Mam dla Państwa przygotowaną prezentację w PowerPoincie, zaraz ją tutaj postaram się Państwu wyświetlić i może łatwiej będzie przyswoić tą wiedzę przy pomocy właśnie slajdów, które będą wyświetlane wraz z zajęciami. <clears throat> Dobrze. Zacznijmy od ogólnych zagadnień dotyczących podstaw prawnych służących przeprowadzeniu wyborów prezydenckich. Te wybory oczywiście odbywają się na podstawie Konstytucji RP z 1997 roku. W Konstytucji mamy zawarte kilka przepisów dotyczących właśnie sposobu zarządzenia wyborów, zgłaszania kandydatów i czynnego, biernego prawa wyborczego. Są to w szczególności artykuły 127 do 129 oraz jeszcze artykuł 62 Konstytucji. Oczywiście w związku z wyborami, które mają się odbyć, została uchwalona nowa ustawa, która jest ustawą szczególną w stosunku do kodeksu wyborczego. Ta ustawa została uchwalona 2 czerwca 2020 roku i ta ustawa w zakresie uregulowanym w niej wyłącza możliwość stosowania kodeksu wyborczego. Oczywiście kodeks wyborczy nadal obowiązuje, ale stosuje się go dopiero w kwestiach nieuregulowanych na zasadzie odpowiedniego stosowania przepisów kodeksowych, czyli w sytuacji, kiedy dane zagadnienie nie jest regulowane w ustawie z 2 czerwca 2020 roku. Oczywiście w tej ustawie zostały przewidziane przepisy dotyczące głosowania korespondencyjnego, które po raz pierwszy, tak jak już zostało to dzisiaj powiedziane, będzie przeprowadzone na tak olbrzymią skalę i oczywiście inne zagadnienia, które z racji właśnie panującej epidemii no, będą wymagały zmian w stosunku do kodeksu wyborczego. No, drodzy Państwo, oczywiście jesteśmy w dość szczególnej sytuacji, a z co najmniej trzech powodów. Po pierwsze dlatego, że nie odbyły się wybory te, które były planowane na 10 maja zgodnie z postanowieniem marszałek Sejmu, która zarządziła wybory na podstawie konstytucji. Po drugie, po raz pierwszy te wybory odbywają się w warunkach epidemii, czyli po raz pierwszy zmierzymy się z takim problemem, a po trzecie, tak jak już to zostało powiedziane, no każdy wyborca, nie tak jak wcześniej, tylko wyborca niepełnosprawny oraz ten, który ukończył określony wiek, każdy wyborca może w tych wyborach zagłosować korespondencyjnie. Oczywiście pierwsza tura jest planowana na 28 czerwca 2020 roku. No wszystko na to wskazuje, że w 14 dniu po dniu wyborach, po dniu pierwszej tury głosowania odbędzie się druga tura planowana na 12 lipca 2020 roku. Oczywiście zaglądniemy na chwilkę do Konstytucji. Otóż Konstytucja przewiduje, że prezydent wybierany jest w tak zwanych czteroprzymiotnikowych wyborach. Są to wybory powszechne, równe, bezpośrednie i odbywają się w głosowaniu tajnym. Oczywiście zasada powszechności tutaj określa krąg podmiotów, które spełniając prawem przewidziane wymogi mają prawo wybierania oraz bycia wybieranymi. Zasada równości określa, że każdy wyborca ma taką samą równą liczbę głosów, a każdy głos ma taką samą siłę, taką samą moc. Zasada wyborów bezpośrednich oznacza, że każdy wyborca bezpośrednio, bez udziału jakiegoś elementu pośredniczącego bierze udział w wyborach. Tutaj dodam, że w świetle orzeczenia o sygnaturze K9/11 właśnie głosowanie przy pomocy pełnomocnika, podobnie na świecie także korespondencyjne, nie jest kwestionowane z punktu widzenia zasady bezpośrednich wyborów. I oczywiście bardzo ważna zasada, która dotyczy samego głosowania. Wybory oczywiście są jawne, ale akt głosowania opatrzony jest tajnością, prawda, odbywa się w sposób tajny. No i oczywiście nasza konstytucja przewiduje, że na prezydenta zostaje wybrany ten kandydat, ja myślę, wszyscy to Państwo doskonale wiecie, który w pierwszej turze głosowania uzyskał co najmniej połowę ważnie oddanych głosów, no a w sytuacji, gdyby żaden z kandydatów takiej większości nie uzyskał, no to 14 dnia przeprowadza się właśnie drugą turę głosowania. W ponownym głosowaniu, to warto podkreślić, konstytucja przewiduje, bierze udział dokładnie dwóch kandydatów, Nie więcej, nie może być ich więcej. To jest dokładnie dwóch kandydatów, którzy w pierwszej turze głosowania otrzymali kolejno największą liczbę głosów. No, gdyby któryś z tych kandydatów zrezygnował, utracił prawo wybieralności albo z jakiegoś innego powodu nie mógł wziąć udziału w tej drugiej turze głosowania, to w tej sytuacji wchodzi kolejny kandydat, który kolejno uzyskał największą liczbę głosów. No i warto tutaj jeszcze przypomnieć, że na prezydenta w drugiej turze wyborów zostaje wybrany ten, który w ponownym głosowaniu otrzymał więcej głosów, czyli inaczej niż w przypadku pierwszej tury nie obowiązuje większość bezwzględna, a w tym wypadku obowiązuje już większość zwykła, ale oczywiście no, mamy dwóch kandydatów, czyli prowadzi to do podobnych wniosków. Jeżeli chodzi o prawo wybierania, czyli tak zwane czynne prawo wyborcze, ono jest regulowane w Konstytucji w artykule 62. W Polsce przyjęto tradycyjne odwołanie się do rozwiązań, które w okresie uchwalania Konstytucji z 1997 roku obowiązywały na świecie. Przyjęto, że ma je obywatel polski, który najpóźniej w dniu głosowania kończy 18 lat. No nieważne, czy to jest obywatel z urodzenia, czy tak zwany obywatel naturalizowany, każdemu obywatelowi takie prawo przysługuje i tutaj mamy granicę wieku, która wynosi w Polsce 18 lat. Ona nie może być obniżona na mocy regulacji ustawowej. Gdybyśmy chcieli to uczynić, bo taka też jest tendencja na świecie, no to wymagałoby to w tym zakresie zmiany konstytucji. Oczywiście artykuł 62 przewiduje, że mamy trzy kategorie podmiotów pozbawionych praw wyborczych i są to osoby te, wobec których orzeczono prawomocnym orzeczeniem sądu o pozbawieniu praw publicznych. Jest to środek karny stosowany na mocy kodeksu karnego, z reguły przy wymierzaniu kary surowej, jakieś pozbawienia wolności, wymierza się karę pozbawienia praw publicznych. Jest to środek karny orzekany na czas oznaczony. Po drugie, są to osoby pozbawione praw wyborczych prawomocnym orzeczeniem Trybunału Stanu, czyli w sytuacji, gdyby Trybunał Stanu się zebrał, on ma uprawnienia do tego, żeby wymierzać kary i jedną z takich kar jest oczywiście pozbawienie praw wyborczych. I ostatnia grupa są to osoby ubezwłasnowolnione prawomocnym orzeczeniem sądu. To już kwestia kodeksu cywilnego. W artykule 13 kodeksu cywilnego mowa o ubezwłasnowolnieniu całkowitym ze względu na chorobę psychiczną, niedorozwój umysłowy albo inne zaburzenie niepozwalające pokierować własnym postępowaniem, dana osoba może być ubezwłasnowolniona. Tutaj warto zwrócić uwagę na jedną zmianę, która pojawiła się przy okazji ostatnich wyborów, mianowicie w Polsce przyjęło się taką regułę, że Ubezwłasnowolniamy także, czy pozbawiamy praw wyborczych osoby ubezwłasnowolnione także częściowo, ale mamy precedensową sprawę z Nowego Sącza, pana, który mieszkał w domu pomocy społecznej i zażądał dopisania do spisu wyborców mimo ubezwłasnowolnienia częściowego i na mocy orzeczenia sądu w Nowym Sączu sąd nakazał dopisanie takiego pana do spisu wyborców, twierdząc, że skoro on samodzielnie sporządził taką skargę do sądu i jasno wyłożył swoje racje, to nie widzi sąd podstaw do tego, żeby pozbawiać go praw wyborczych. Tutaj też włączył się w tą sprawę Rzecznik Praw Obywatelskich, także możemy się spodziewać zmian w tym zakresie. Póki co mamy tę grupę ujętą dość szeroko. Oczywiście jeżeli chodzi o prawo wybieralności, czyli tak zwane bierne prawo wyborcze na urząd prezydenta, to przysługuje ono obywatelowi polskiemu, który najpóźniej w dniu wyborów kończy 35 lat, korzysta z pełni praw wyborczych do Sejmu, czyli musi posiadać te kwalifikacje, które trzeba spełnić, kandydując do Sejmu i Senatu, natomiast kandydata takiego zgłasza grupa co najmniej 100 tysięcy wyborców, oczywiście w określonej prawem procedurze. Ta procedura jest przewidziana w kodeksie wyborczym. I jeżeli chodzi o wybory prezydenta RP, to myśmy powrócili do tego modelu, który był kształtowany w pierwszej wersji kodeksu wyborczego. Ja tutaj przypomnę, Państwo z pewnością wiecie, że był taki moment, kiedy doszli nasi przedstawiciele do wniosku, że trzeba podzielić obwodowe komisje wyborcze, prawda? Pojawiły się komisje obwodowe do spraw przeprowadzenia głosowania w obwodzie i obwodowe komisje wyborcze do spraw ustalenia wyników głosowania w obwodzie. Później, pamiętacie Państwo, pozbawiono roli Państwowej Komisji Wyborczej, przekazując pewne uprawnienia na rzecz ministra, prezesa Rady Ministrów, wiceprezesa Rady Ministrów. Znana Państwu z pewnością sprawa, no ale finalnie na mocy tej ustawy z 2 czerwca 2020 roku powróciliśmy do tego modelu kodeksowego, czyli wybory planowane na 28 czerwca organizowane są przez Państwową Komisję Wyborczą, czyli zgodnie z tymi założeniami, które są respektowane w całym świecie, na całym świecie w dorobku państw demokratycznych niekwestionowane. No i obok tej komisji mamy komisje okręgowe wyborcze i obwodowe wyborcze, czyli te obwodowe, tutaj jeszcze raz podkreślę, nie ulegają dalszemu podziałowi, tak jak to było wcześniej, czyli występuje tylko jedna obwodowa komisja wyborcza.
Oczywiście z racji sytuacji, którą mamy dzisiaj w państwie polskim, z racji pandemii panującej, mamy nieco inaczej kształtowane składy komisji. To już przewiduje ta ustawa, która dotyczy właśnie organizacji wyborów wyznaczonych na 28 czerwca. Otóż minimalny skład komisji obwodowej ma wynosić 3 członków, a w skład obwodowej komisji wyborczej utworzonej w zakładzie leczniczym lub domu pomocy społecznej na wniosek kierownika tej jednostki mogą wchodzić także pracownicy danej jednostki, w której te obwody będą organizowane. Natomiast pojawił się też nowy przepis, który pozwala w sytuacji, jeżeli dwie lub więcej obwodowe komisje wyborcze mają siedzibę w tym samym lokalu lub budynku, to wtedy komisarz wyborczy może połączyć obwody głosowania, dla których utworzono te komisje i powołać dla nich wspólną komisję wyborczą. No i oczywiście, podobnie jak to było kształtowane na gruncie kodeksu wyborczego, dalej obowiązuje zasada kolegialności prac członków komisji, mianowicie od chwili rozpoczęcia głosowania aż do jego zakończenia w lokalu wyborczym musi być równocześnie obecnych co najmniej 3 członków komisji, w tym przewodniczący lub jego zastępca. No i oczywiście wszystkie czynności związane z ustaleniem wyników głosowania w obwodzie, sporządzaniem protokołu głosowania mają być wykonywane wspólnie przez członków komisji w liczbie stanowiącej co najmniej połowy jej pełnego składu i przy tych czynnościach musi być obecny, czyli jednym z tych członków wchodzących w tę co najmniej połowę składu musi być przewodniczący lub jego zastępca. Czyli to są pewne różnice, które zostały ukształtowane na gruncie właśnie ustawy z 2 czerwca 2020 roku. To są dwa przepisy w zasadzie, artykuł 10, idąc zgodnie z systematyką ustawy, i artykuł 20 właśnie wskazanej tutaj ustawy. Oczywiście ustawa ta przewiduje, że w wyborach prezydenckich każdy wyborca może głosować korespondencyjnie. To jest konstrukcja, która do tej pory nie miała miejsca w Polsce i no też nie była znana na jakąś większą skalę współczesnym państwom demokratycznym. Myśmy utrzymali instytucję głosowania przez pełnomocnika, wprowadziliśmy głosowanie korespondencyjne, które, tak jak wspomniałem, już inaczej niż w przypadku różnych wersji obowiązujących w różnym okresie na gruncie kodeksu wyborczego, dotyczy wszystkich wyborców. Prawda? Wcześniej w tej pierwszej wersji kodeksu wyborczego głosować korespondencyjnie mogli wyborcy niepełnosprawni o znacznym bądź umiarkowanym stopniu niepełnosprawności, czyli należące do tak zwanej pierwszej, drugiej grupy inwalidzkiej oraz wyborcy, którzy kończyli najpóźniej w dniu głosowania 75 lat. Później oczywiście te przepisy podlegały zmianie. Po pierwsze obniżano granicę wieku, a finalnie, tak jak ma to miejsce dzisiaj, zadecydowano o tym, że z racji pandemii panującej w naszym kraju każdy wyborca może głosować korespondencyjnie.
Oczywiście ustawa wyłącza możliwość głosowania korespondencyjnego w przypadku głosowania w odrębnych obwodach głosowania, które mogą być tworzone w zakładach leczniczych, domach pomocy społecznej, domach studenckich lub zespołach domów studenckich, czyli tak zwanych miasteczkach studenckich, zakładach karnych, aresztach śledczych oraz w oddziałach zewnętrznych takiego zakładu i aresztu, a także w obwodach głosowania utworzonych na polskich statkach morskich, podobnie w przypadku udzielenia przez wyborcę niepełnosprawnego pełnomocnictwa do głosowania. Czyli z jednej strony, jak Państwo widzicie, mamy tutaj kryterium miejsca, w określonych miejscach nie można, przebywając w tych miejscach nie można głosować korespondencyjnie. Z drugiej strony mamy tutaj pewien podmiot, pewną grupę podmiotów, czyli w tym wypadku wyborcę niepełnosprawnego, który decydując się na udzielenie pełnomocnictwa do głosowania, tym samym nie może zagłosować przy pomocy korespondencji. No i oczywiście głosowanie korespondencyjne za granicą nie przeprowadza się na mocy tej ustawy w państwach, na terytorium których nie ma możliwości organizacyjnych, technicznych lub prawnych przeprowadzenia głosowania w takiej formie. Tutaj zwróciłbym uwagę na te trzy przesłanki, które uniemożliwiają przeprowadzenie takiego głosowania, czyli w sytuacji, kiedy nie mamy możliwości organizacyjnych, zorganizowania wyborów w danym państwie, technicznych, na przykład możliwości rozsyłania czy organizowania właśnie tych wyborów w formie korespondencyjnej, prawnych tam, gdzie ewentualnie wprowadzono jakieś ograniczenia, tutaj też brano pod uwagę te sprawy związane oczywiście z pandemią koronawirusa. Oczywiście sprawa wyborów korespondencyjnych za granicą wywołuje najwięcej emocji, ja mam oczywiście tego świadomość. Do tego pewnie zagadnienia jeszcze wrócimy w dalszej części naszego spotkania. Będzie też mowa o tym krótko przy okazji protestów wyborczych, czyli w samej końcówce tego wykładu. No i oczywiście zamiar głosowania korespondencyjnego podlega zgłoszeniu, tak to odbywa się też na całym świecie. W kraju wyborca zgłasza komisarzowi wyborczemu za pośrednictwem urzędu gminy, w której wpisany jest do spisu wyborców, w terminie do 12 dnia przed dniem wyborów, a wyborca podlegający w dniu głosowania obowiązkowej kwarantannie, izolacji lub izolacji w warunkach domowych, ten termin ma skrócony do 5 dni. Natomiast wyborca przebywający za granicą zgłasza konsulowi, inaczej niż to ma miejsce na terytorium naszego kraju, do 15 dnia przed dniem wyborów taki zamiar. Z kolei wyborca, który rozpoczął podleganie obowiązkowej kwarantannie, izolacji lub izolacji w warunkach domowych po terminie określonym właśnie w ustępie pierwszym tego przepisu, który tutaj jest cytowany, może zgłosić taki zamiar głosowania korespondencyjnego do 2 dni przed dniem wyborów.
Warto tutaj podkreślić, że inaczej niż w tej wersji pierwotnej kodeksu wyborczego, zgłoszenie, które następuje zamiaru głosowania korespondencyjnego, dotyczy również ponownego głosowania. Czyli jeżeli ktoś zgłosił zamiar głosowania korespondencyjnego przed pierwszą turą wyborów zgodnie z wymogami, które tutaj zostały wskazane, będzie też głosował korespondencyjnie w razie przeprowadzenia drugiej tury głosowania. No i oczywiście tradycyjnie głosowanie korespondencyjne odbywa się przy pomocy pakietu do głosowania. W skład takiego pakietu wchodzi koperta zwrotna, karta do głosowania, koperta na kartę do głosowania, instrukcja głosowania korespondencyjnego oraz oświadczenie o osobistym i tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z wyborcą niepełnosprawnym, to tak jak to przewidywały wcześniej przepisy kodeksu wyborczego, taki wyborca może zgłosić potrzebę otrzymania nakładki w alfabecie Braille'a, która wówczas jest dołączana do pakietu korespondencyjnego i dostarczana właśnie do takiego wyborcy niepełnosprawnego. Za chwilkę powiemy sobie, jak postępuje wyborca z takim pakietem. Króciuteńko, to oczywiście nie dotyczy wprost roli obserwatora społecznego, ale na chwilę do tego wrócimy. I oczywiście wyborca głosuje przy pomocy przesłanego pakietu zgodnie z instrukcją. Powinien kartę do głosowania włożyć do koperty na kartę do głosowania i dokładnie ją zakleić. To jest dość istotne z punktu widzenia później weryfikacji poprawności pakietu wyborczego i może tak wypełnić oczywiście oświadczenie, które było tutaj wskazane o osobistym i tajnym głosowaniu i rolą wyborcy jest oczywiście dostarczenie takiego pakietu wyborczego, korespondencyjnego do komisji wyborczej. Odbywa się to albo za pomocą operatora wyznaczonego, czyli stosuje się tutaj przepisy prawa pocztowego i ten operator jest tam określony, w razie wątpliwości też jest rejestr stosowny w internecie. Może takie dostarczenie odbywać się przy pomocy Urzędu Gminy, czyli pracownicy Urzędu Gminy, którzy dostarczają takie pakiety do domów, czy dokładnie do skrzynek pocztowych wyborców, no mogą taki pakiet odebrać i później dostarczyć go do obwodowej komisji wyborczej. I oczywiście sam wyborca może w godzinach głosowania, to jest też bardzo ważne, żeby to dostarczenie następowało w godzinach głosowania, czyli od godziny 7 do 21, osobiście lub za pośrednictwem innej osoby dostarczyć kopertę zwrotną do obwodowej komisji wyborczej w obwodzie głosowania, w którym jest wpisany do spisu wyborców. No tutaj oczywiście, gdyby były jakieś wątpliwości, czy ten wyborca jest wpisany do takiego spisu, to ustawa przewiduje, że komisja ma obowiązek skontaktowania się z urzędem gminy i zweryfikowania, czy taki wyborca jest ujęty w spisie wyborców i rozwiać ewentualne wątpliwości. Oczywiście kopertę na kartę do głosowania wyjętą z kopert zwrotnych dostarczonych do obwodowej komisji wyborczej, te czynności dokonywane są przez komisję wyborczą, muszą być wrzucane do urny wyborczej, czyli jeden z tych trzech podmiotów z tym charakterystycznym podziałem wyborcy, który może zrobić to osobiście lub przy udziale innej osoby, koperty dostarczane są do obwodowej komisji wyborczej w godzinach jej urzędowania. Komisja na mocy uchwały Państwowej Komisji Wyborczej weryfikuje poprawność i autentyczność takiego pakietu. Po przeprowadzeniu tej weryfikacji kopertę zwrotną odkłada, a kopertę na kartę do głosowania, która powinna być zaklejona, wrzuca do urny wyborczej. Oczywiście te czynności są ujmowane w protokole sporządzanym na bieżąco przy pomocy także notatek pomocniczych i członkowie obwodowych komisji wyborczej powinni to wszystko udokumentować, prawda? Czyli tutaj będzie też ważny element, czy nowe zadania, nowa rola także obserwatorów społecznych, którzy powinni w tym zakresie oczywiście czuwać, żeby tutaj nie dochodziło do jakichś nieprawidłowości. Ważne, aby dodać, że przekazane komisji pakiety wyborcze nieodebrane przez wyborcę lub doręczone do komisji po zakończeniu głosowania, one nie są wrzucane do urny wyborczej. Mianowicie komisja obwodowa pakuje je w pakiet, opisuje i odkłada na bok, czyli w sytuacji, kiedy dochodzi do weryfikacji, czy ten pakiet przesłany do komisji spełnia wymogi pakietu określone w ustawie, to jeżeli spełnia, oczywiście wyciągamy kopertę na kartę do głosowania, którą wrzucamy do urny wyborczej. Jeżeli dostarczono to po godzinach urzędowania komisji, jeżeli są jakieś nieprawidłowości z tym pakietem związane, czy mamy tą pulę pakietów nieodebranych przez wyborcę, to wtedy oczywiście obwodowa komisja wyborcza odkłada ten pakiet, pakietuje go, dosłownie takiego słowa użyto w ustawie, opisuje, odkłada na bok. I pakiet ten pozostaje w dokumentacji komisji, która po zakończeniu głosowania przekazuje je w depozyt urzędnikowi wyborczemu. W przypadku głosowania poza granicami naszego kraju ten pakiet czy te pakiety pozostają w rękach konsula, który przechowuje je aż do momentu stwierdzenia ważności bądź nieważności wyborów przez Sąd Najwyższy w Polsce. Także to różnica, która się pojawia między głosowaniem w kraju, a między głosowaniem korespondencyjnym za granicą. Koperty zwrotne doręczone do komisji do zakończenia głosowania komisja otwiera niezwłocznie po doręczeniu i sprawdza, czy w kopercie znajduje się prawidłowo wypełnione, podpisane przez wyborcę oświadczenie o osobistym i tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania i po drugie, czy znajduje się tam zaklejona koperta na kartę do głosowania. I ustawodawca tutaj przewidział określone przesłanki, które warunkują podjęcie innych czynności przez komisję wyborczą. W sytuacji, kiedy oświadczenie jest wypełnione prawidłowo i koperta jest zaklejona, to oczywiście komisja wrzuca takie pakiety, takie koperty do urny wyborczej. Jeżeli nie, to mamy kilka przesłanek. Po pierwsze, porównuje imię, nazwisko wyborcy, numer PESEL zawarty w oświadczeniu osobistym tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania z danymi zawartymi w spisie wyborców. Jeżeli te dane się nie zgadzają, to członek komisji odnotowuje w rubryce spisu uwagi odpowiadającej pozycji, pod którą przy nazwisku wyborcy umieszczono informację o wysłaniu pakietu wyborczego, że wyborca głosował korespondencyjnie. Dalej zaklejoną kopertę na kartę do głosowania komisarz wrzuca do urny wyborczej. Oświadczenie o osobistym tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania komisja dołącza do spisu wyborców, natomiast puste koperty zwrotne komisja pakuje w pakiet, opisuje, odkłada. Pakiet ten, tak jak powiedziałem, pozostaje w dokumentacji komisji, która przekazuje je, czy ten pakiet w depozyt urzędnikowi wyborczemu. Natomiast jeżeli, tak jak powiedziałem, są przesłanki, które warunkują inne działanie tutaj komisji, to warto może podkreślić, jeżeli w kopercie zwrotnej nie było oświadczenia o osobistym tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania, bądź jeżeli oświadczenie o osobistym tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania było nieprawidłowo wypełnione lub nie podpisane przez wyborcę, jeżeli w kopercie zwrotnej nie było koperty na kartę do głosowania, bądź koperta na kartę do głosowania była niezaklejona, to to są cztery sytuacje, w których komisja odkłada kopertę zwrotną wraz z zawartością, segregując odłożone koperty według naruszeń powyższych warunków. Czyli można sobie tutaj wyobrazić taką sytuację, że powstaną cztery sterty tych kopert, gdyby te nieprawidłowości się pojawiały, rodzajowo powinno być to rozłożone i te cztery grupy powinny być opisane. No oczywiście komisja odkłada w jeden odrębny pakiet koperty zwrotne, w których znajdowało się oświadczenie właśnie wyborcy, koperty zwrotne zawierające oświadczenie o osobistym tajnym oddaniu głosu na karcie do głosowania wyborcy, który głosował wcześniej korespondencyjnie lub osobiście, tego, który został pominięty w spisie wyborców, chyba że pojawiła się tu jakaś oczywista omyłka i została ona wyjaśniona, i koperty zwrotne, w których znajdowała się więcej niż jedna koperta na kartę do głosowania. Czyli w tej sytuacji pakiet zostaje odłożony na bok i kopert tych komisja nie bierze pod uwagę przy ustaleniu wyników głosowania. Czyli tylko te koperty na kartę do głosowania, które były kompletne, były opatrzone, czy w których znajdowało się oświadczenie właściwie wypełnione i w których wyborca był ujęty w spisie wyborców, one zostają wyrzucone i brane pod uwagę przy obliczaniu wyników głosowania w danym obwodzie wyborczym. No oczywiście to są najważniejsze zagadnienia dotyczące postępowania. My do nich jeszcze na chwilkę wrócimy, omawiając rolę obserwatora społecznego. Tutaj może jeszcze dodam, że ustawa przewiduje szereg innych zmian względem kodeksu wyborczego, ale to nie są zmiany, które by bezpośrednio wpływały na zakres właściwości, zadania, kompetencje obserwatora.